dwadzieścia złotych zniżki z kodem jedno jajo na pierwsze zakupy w Lisku. A, skorzystaj z promocji, bo jak nie skorzystasz, to promocja zostanie niewykorzystana przez ciebie i to będzie bardzo smutne, nie możesz tego puścić. Koniec reklamy. Dobra, no ten gol już był konsekwencją tego, że postawiliśmy wszystko na jedną kartę. Może trochę za wcześnie. Dobra, ale to czwartej sobie nie dajmy wcisnąć, bo to już będzie żenada.
No dobra.
Pierwszy raz widziałem, żeby Przemo sobie aż tak nie radził w pojedynkach o górne piłki. No cóż, no pierwsza porażka. Pociesza to, że nie zagraliśmy źle. Graliśmy naprawdę niezły mecz. Mieliśmy pecha, patrzcie na statystyki. X G mieliśmy lepsze dużo, dużo więcej strzałów, dużo większe posiadanie piłki, dużo lepsza cel. No ogólnie byliśmy lepsi, tylko te dwie bramki z dupy. Gdyby nie te dwie bramki z dupy, no ale trudno, no przydarzył się Tobiaszowi gorszy mecz. Jeśli to będzie jeden taki mecz, to okej. Chętnie bym im powiedział to, że to był bardzo dobry występ, ale myślę, że gra by to źle potraktowała. Trzeba powiedzieć, że rozczarowanie. Ale jesteśmy liderem. To jest spoko. Dobra, trzeba iść na tę konferencję. Jakiś jeden dziennikarz przyszedł.
Jak na pana plany wpłynie ten rozczarowujący wynik?
A nie wie pan, ja robię teraz śledzie według nowego przepisu.
Mimo niekorzystnego wyniku nie zdecydował się pan na to, by na boisko wszedł Patryk Lipski. Jak pan to uzasadni?
Skoro pan przyszedł, to musi pan skosztować mojej potrawy. Proszę bardzo.
Paweł Stano był na stadionie Bestwina. Postanowił przekonać się, jak zagra Paweł Pląskowski, którego ponoć chciałby sprawdzić do swojego zespołu.
Wiesz pan co, odpierdol się pan.
Nawet nie patrz kurwa w jego kierunku. Carlos Julio póki co nie zaskarbił sobie sympatii kibi... Wypierdala. Bartłomiej Ślosarczyk zdecydował się pozostać. To jest dobry gość. Siedzi u nas już pięć lat, zagrał przez ten czas <laughs> jeden mecz <laughs> oficjalny? Naprawdę? On zagrał tylko jeden mecz? No może, nie wiem, może mu dobrze w Goczałkowicach. Płacimy mu zero złotych miesięcznie, więc w sumie chuj, niech siedzi. Yy, jak lubi, Stanek odrzuca. Nie odpuszczę ci. Będę... Do... Póki się będzie dało, to będę składał tę ofertę, aż po prostu, nie wiem, czasem się tak da wychodzić różne rzeczy. Tak sobie myślę, bo Mucha ostatnio gra dość przeciętnie. Yy... Może spróbujemy jeden mecz Lipskiego w pierwszym składzie? Stanek odrzuca. No nie, nie, nie odpuszczę. Do usrania. Nikogo nie znaleźliśmy. Szukajcie kurwa dalej. Czemu Seweryn tak słabo trenuje? Seweryn. I Przemo słabo trenuje? Co się dzieje? Mogę skrytykować yy, trening Przema, czy mi zapierd... Obejmę go ramieniem.
Nie, proszę pana, jak, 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 jak to chciał pan rozmawiać z Polakiem? Przecież Polacy nie mówią. Polacy wydają tylko chrząknięcia i pomrukiwania, kurwa.
Okej, zarząd i kibice dość szybko stracili w nas wiarę, bo jedni i drudzy oczekują porażki z Cracovią. Ale to dobrze. Patryk Lipski nie jest w najlepszej kondycji? Nie no, ma niezłą kondycję. Tomek już czeka na niego jak coś tu na wejście. Muszę coś, trzeba coś zmienić, żeby, wiecie, pobudzić yy, ludzi do starań. Nikt nie może myśleć, że ma ten skład na zawsze. Cracovia, pykniemy ich teraz. Nawet nie sprawdzam, e, jak im idzie, bo to nie ma znaczenia, bo ich pier... Ja go naprawdę sprzedam. Po tym meczu spróbuję go sprzedać.
Jebnę.
Wow! Niezła proca. Dwie minuty, dwie sytuacje bramkowe. O to chodzi. Następne piętnaście minut i żadnej sytuacji bramkowej. O to nie chodzi. Znowu nam bramkarz przeszkadza. Ale brawo Kozul, piękna akcja. Te moje rożne są do dupy. Nie działają po prostu. Jedną bramkę, jaką strzeliliśmy, to była z tego drugiego schematu, że po prostu na krótki słupek Michalski jelo.
Znowu taka bramka z dupy, nie? Tu jakieś zamieszanie, tu jakiś... Aj, kurwa, Janeczek. Tobiasz się nawet nie rzucił. No, Lipski nieźle. Tak jest! Tak! Brawo Lipski, brawo Bator. Bardzo dobrze. Szybka reakcja. O to chodzi. Nie no, piękne zagranie Patryka, trzeba przyznać. Jego najlepsze zagranie w tym sezonie. I Bator też, nareszcie, kurwy, kończył jak trzeba. Bardzo dobrze. A czemu Paweł jest smutny? O, już nie jest. Dobrze, dobrze, wracamy do gry. Może pochwalę, bo oni to lubią. O nie! Ach, Wiśniewski jest dobry, jeśli chodzi o górne piłki, ale jak rywal idzie z akcją... Co to było, ty? No, dobrze, Kilian jest kurwa przytomny. Jak idą z taką szybką... Ach, Tobiasz, ogarnij się, bo Szumera yy, nie jest wcale taki słaby, żeby mu nie dać szansy. Kończymy... Ja pierdolę, co to było? Co to, co to było?
Takie kurwa zagrania, jak my prezentujemy, to się nie mieści w pale, żeby kurwa... Proszę pana, bo my nie umiemy grać w piłkę. My jesteśmy beznadziejni, kurwa, i tylko tyle mam do powiedzenia.
Jak rywal idzie z akcją po ziemi, to Wiśniewski ma ewidentnie problemy. Z, ogólnie z ogarnięciem życia. Wygrywają wszystko w środku pola. No, przegramy ten mecz, jak tak będziemy grać. Eee, coś musimy zmienić w przerwie, bo nawet chyba nie personalnie, tylko po prostu w grze. To jest pierwszy mecz, w którym faktycznie gramy gorzej niż przeciwnik. Ale takie mecze też się da czasem wygrać. No, no!
Tak. Otóż nie.
Ajajaj. Patryk! Dać szansę znowu związkowi, czy nie bardzo? Dobra, niech jeszcze... Na razie gramy tak jak jest. Oni mają piłkarzy niektórych ekstraklasowych, więc... Ten Knap coś tam grał.
Coś nieco po trawie.
Cześć, tu Tobiasz Weinzettel. Witam w
Dobra, chuj, spróbuję. Może kiedyś ten związek zacznie... Nic mu nie będę mówił nawet, bo... Jeszcze się zestresuje chłopak. No musi kiedyś jakąś bramkę strzelić. czterdzieści minut dzisiaj dostaje, no.
Jest słaby! Jest kurwa słaby!
Czemu on jest taki słaby, no? Mam flashbacki z Kiklajsza. O, o. Yy, halo? Gdzie jest nasza obrona?
Bajo, jajo, bajo, jajo.
Halo, obrona. Halo. Coś może w taktyce pokombinować, żeby ich zmylić.
Może więcej strzałów. No, no, no! Tak! Ator gra mega mecz, ale też podanie dostał wspaniałe. Świetne wykończenie. Jak ta taktyka prawą stroną ma sens, powiem wam. Nie wiem, czy tego nie wprowadzić na stałe, jak ten Bator tam pomyka, tak.
Ha, ha, ha!
Uff, dobra.
Uspokój się!
No dobrze, spokojnie sobie gramy, bardzo ładnie. Jest Tomek. Tomek ma siły i umiejętności. Dobrze, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Bar... Przysięgam, że jakby tego nie strzelił, to po pierwsze by była wędka i po drugie by była lista transferowa. No, Damian, może teraz jakoś ruszy, ale to była jedna z ładniejszych akcji, jakie zrobiliśmy. Od bramkarza wszystko poszło. Przeżyjmy to jeszcze raz. Przeżyjmy to jeszcze raz.
Kurwa, ale wart!
Zesrałem się prawie. Ile jeszcze mamy zmian? Jedną. Jedną zmianę, a umierają i Łunkiewicz, i Kilian. Mm. Za Łunkiewicza mógłbym wpuścić tylko Suskiego, co nie ma sensu. Bardzo dobra sytuacja. Pokaż, Suski, co tam masz. Pokaż, Suski, co tam masz. No i dobrze. I młody wszedł, wywalczył rożny. Mamy teraz trochę czasu, do, do, żeby ukraść. I znowu Wiśniewski wrzuca, no.
Kretyński pomysł, kurwa. No właśnie. Wracaj, Wiśnia, wracaj. No nie ma żadnej rozpaczliwej obrony. Imponują mi chłopaki. Całkowicie kontrolujemy przebieg gry. No wygraliśmy ten mecz. Wygraliśmy z dwójką Cracovii. Ja jestem bardzo zadowolony. Indywidualnie pana Batora trzeba pochwalić, bo zdekoncentrował się. Nie będę już chwalił indywidualnie nikogo w tej drużynie, bo to tylko kłopoty. Dajcie spokój. Bator zagrał co najwyżej przyzwoicie. Przesadzacie trochę.
Co ty kurwa pierdolisz mi za głupoty, farmazony tutaj jebiesz, co?
szesnaście punktów. trzy punkty przewagi nad G K S-em Katowice, Legią dwa. Nad strefą barażową, czyli siódmym miejscem, jest już pięć punktów przewagi po siedmiu meczach. Jest naprawdę dobrze, jest naprawdę dobrze. No i teraz najciekawszy mecz, jak dla mnie, bo gramy z F C Hollywood. Bator w świetnej formie, to jest prawda, ale już go nie będę chwalił. Czy oni dalej tak dołują w tej lidze? Tak, mają pięć punktów w siedmiu meczach, czyli będą mega groźni, bo na pewno już... Yy... Kto tam jest trenerem w ogóle? Aleksander Rogić. dwadzieścia trzy koła mu płacą. Ja mi nawet nie chcę sprawdzać ile, bo mi będzie smutno. Nie no, mają Buchalika, który dopiero grał w Ekstraklasie. Mają Moskwika, który dopiero grał w Ekstraklasie. Mają Radka Majewskiego. Jakiś Manuel Torres, chuj wie kto to jest, ale jest dobry. Mają Maka.
Maka paka.
Mają jakiegoś innego Nigeryjczyka, szybkiego, silnego. No teoretycznie nie mają prawa być tak nisko w tabeli, ale to jest piękno futbolu. Trzeba ich uwalić na pis. Znaleźli jakiegoś Antoniego Mikułko. No tak, na pewno za milion trzysta pięćdziesiąt cztery. Wiecie co? Mój scouting to jest cały do wyjeb. Tydzień koniec okienka transferowego. No już, już chyba nikogo nie ściągniemy, no. Nie. Jakieś spotkanie mam od rekrutacji. Kontrakty wygasające. Na razie się tym nie będę przy... zajmował. Dajcie mi na razie spokój. Tak, świetna, świetna rekomendacja. Typ co pięćdziesiąt cztery tysiące miesięcznie zarabia. To jest naprawdę wspaniała rekomendacja. To miesięczne spotkanie sztabu. Dajcie mi streszczenie do skrzynki. Ja, ja chcę już grać z wieczystą. Jestem nakręcony na ten mecz. Oskar Mazurkiewicz wypada na sześć siedem tygodni. Przepuklina. Czyli będzie operacja. Pogadajmy z nim. O, teraz mam szansę punkty jakieś w niego sobie zrobić. Dzięki szefie. Widzicie? Oskarek wraca do nas. Spokojnie się tam kuruj, jak wrócisz, to może coś tam zagrasz nawet. Patrzcie, Carlos Julio powołany do Dominikany. Mamy reprezentanta ee, kraju. Może jeszcze kogoś z Dominikany sobie ściągniemy. Heinz Morschel.
Patrzcie, Heinz Morschel nie ma klubu. Ciekawe, czy by chciał do nas przyjść. Niezła drużyna ogólnie. Mają tam pakę, więc Carlos Julio słusznie doceniony przez dominikańskiego selekcjonera. Sieracki kontuzjowany, Łoda kontuzjowany. Okej, na mecz z Wieczystą. Czy mam robić jakieś zmiany? Czy Lipski powinien znowu grać? No może powinien. Trochę szkoda Tomka Muchy na ławce, ale... Ale spróbujmy tak. Niech Carlos zagra, no bo zaraz jedzie na kadrę, go nie będzie chyba z dwa tygodnie, to miejmy coś jeszcze z niego. E, jesteśmy faworytem lekkim bukmacherów. Przed sezonem na pewno byłoby całkiem inaczej, ale że gramy zajebiście, to już bukmacherzy wyczaili. Mecz przesunięty ze względu na powołania zawodników klubu Kotwica Kołobrzeg? Kto tam jest, kurwa, powołany? No jakiegoś mają z Haiti gościa jednego i co? I przez to mecz mi przesuwacie? Co wyście oszaleli? Co to ma być? Aha, i ja teraz będę musiał zagrać trzy dni po sobie mecz, bo... Kotw... Nie, wiecie co? To jest skandal. Oczywiście, jak jakieś machloje są, to musi być Kotwica Kołobrzeg. Poczytajcie sobie o tym klubie, jakie tam się rzeczy dzieją. W ogóle mnie to nie dziwi. Szumera, weź się do roboty. Tak naprawdę nie byłbym jakiś rozczarowany chyba remisem, bo ta wieczysta musi w końcu zacząć grać. I trochę się boję, że z nami sobie uznają, że może zaczną w końcu grać. Mają serio niezły skład. Też grałem jakimś gówniarzem w ataku. No to dobrze. Pojedynek gówniarzy napastników. Carlos Julio nie jest w najlepszej kondycji? Co wy gadacie? Jest w zajebistej kondycji, niech gra. Patryk Lipski się denerwuje pojedynkiem z Michałem Kaczmarkiem. Świetnie. Czemu ja z Muchy zrezygnowałem? No ale opłaciło mi się w ostatnim meczu. Patryk swoim podaniem pobudził nas. Uff, dobra, czekałem na ten mecz. Przyjechali kibice Wieczystej, jest ich dużo. Nie wiem, tam chodzi ktoś na te mecze w ogóle? Tak w prawdziwym życiu? Lider z ostatnią drużyną. Co może pójść nie tak? W Football Managerze. Co może pójść nie tak w takim meczu?
Teraz spróbuję uderzyć. O ja.
No dobra, trzeba próbować w sumie, bo jest mokro, nie?
Cantar mis versos del alma. Guantanamera.
Carlos, kurwa. Selekcjoner cię ogląda dzisiaj. No weź się ogarnij, człowieku. Mamy przewagę. Jest okej. Mm, może pochwalę? Nie wiem. Skoro mamy przewagę, to może warto? Przestało padać. Oj, oj, oj. Oj, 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 tak jest, Carlos. Zobacz, selekcjoner patrzy, Carlos, tak. Cały czas się, się wpatruje w ciebie. Na streamie ogląda. Nie mógł przylecieć, bo strasznie drogie bilety. Taki mecz na razie bym powiedział o dość niskiej temperaturze.
Znajduję się w miejscu, gdzie nic się nie dzieje.
Badamy się. Ale faktycznie, ta wieczysta taka, tłuste koty widać. Ani im się jakoś biegać za bardzo nie chce, jacyś tacy ociężali. Trochę szkoda byłoby nie wygrać. Ale nadal mają e, indywidualności, to jest problem.
Łysego mają figla, co se lubi pofiglować. No!
Gol ma! Jezus Maria!
Jak? Co? Jak to nie wpadło? Jak to? Przecież to leciało do... Mi się wydawało, że to przeleciało w ogóle przez siatkę. Ale dobrze, dobrze. Dobra akcja. Buchalik to bramkarz ekstraklasowy, no to nie ma co... Nie gramy źle. Jesteśmy stroną ewidentnie przeważającą. Tylko konkretów brakuje trochę. Pachnie takim zero jeden yy, po jakimś golu z dupy. Dobra, co ja bym wam mógł tu taktycznie zaproponować w tym meczu, żeby... No tak, spróbujemy chyba znowu przez Batora więcej pograć. Może wpuścimy znowu Związka, zobaczymy. Może znowu dwóch łysych mają w środku. No to jest, to jest kartka, panie sędzio. To był atak w ogóle bezpardonowy, bez... A, dobra. Ale dwie już mają, a my żadnej. Widać, kto gra w piłkę, a kto przeszkadza. Dobra, pora na jakieś zmiany chyba. Może po tej akcji. Ach, no nie, Filipe z głowy to nie bardzo. Yy, dobra, jakieś zmiany. Lipskiego niżej przesuniemy, wpuścimy Tomka Muchę. Dobra, może tego Suskiego spróbujemy, bo Bator coś tak średnio. I Mosiejko. Taki z dupy ten mecz trochę. Liczyłem tu na wielkie widowisko, a trochę z dupy mecz. Co my tak ciasno w ogóle jesteśmy?
Najpotężniejsze siły w życiu pochodzą tak naprawdę od e, cierpliwości.
To się nazywa zmiana. Brawo, brawo, brawo. Super Tomek. Yy, no to co? Ciśniemy dalej, nie ma co się... Nie ma co się chyba bać. Przecież oni nic nie grają, ta wieczysta to jest jakiś dramat. Przepłacona banda pozorantów. Jakbym był ich trenerem, to bym ich wszystkich pozabijał przecież.
Carlos Julio sobie do kieszeni tam schował tego Torresa całego.
Le Boule. Gong.
Tak! Uff, odblokował się! <laughs> Haha! Pięknie. Dobrze, dobrze. Pięknie zagrane. Nie no, ten związek z Lipskim to widać, że no, Buchalik kurwa zrezygnowany totalnie. Przecież rozpykali mu tych obrońców jak... Jaka ta wieczysta jest słaba w ogóle! Co to jest za banda patałachów? No ale dobra, na wszelki wypadek Filipe zmęczony bardzo, więc wpuścimy Blicharskiego. Przesuniemy się niżej. Trzeba grać trochę wynikiem, nie? No to trzeba pomóc drużynie na tyle, na ile się da. Niższe tempo, więcej dyscypliny, więcej skrzydłami, bo są świeże. Uspokoić, przypilnować wyniku. Nie no, ale nie wierzę, że ta... Przecież oni lecą zaraz do trzeciej ligi. Z taką grą to jest najsłabszy rywal, jakiego mieliśmy. Przecież ich w ogóle nie ma na boisku. Chłop mógł, kurwa, leki tańsze w aptece zrobić zamiast tego. By się jakoś przyczynił dla dobra yy, narodu. To on se przepłaca jakąś bandę pozorantów i zadowolony. Spoko, no jak tak lubi, jego sprawa.
Jebne.
Jeszcze Suski by prawie okno zajebał. Nawet nie ma co robić cliffhangera w tym meczu. Miał być mecz sezonu, a kurwa jest... <laughs> Co, co, co oni grają? Co oni robią w ogóle?
Tak kleją Power Keeper.
Patryk. Ja widzę, że jesteś zmęczony strasznie, ale to nie jest powód jeszcze oddawać bramkę tym cymbałom. Mają dzięki tobie celny strzał, a mogli skończyć mecz bez celnego strzału, co by było bardzo śmieszne. Ale sobie grają w trójkącie, patrzcie.
Ten ich młodzian to chyba chcieli odgapić na siłę od nas, ale wzięli jakiegoś totalnego... Yy, jakiś beztalencie. Dobrze, Damian. Możemy sobie w tym momencie pozwolić na taką ekstrawagancję. Czemu nie?
Essa. E S S A. Ma oznaczać coś, coś, coś łatwego, coś przyjemnego.
Świetne zmiany nam wygrały mecz, ale ogólnie byliśmy fenomenalni. Miażdżyliśmy bananowców. dziewiętnaście punktów na dwadzieścia cztery możliwe. sześć zwycięstw, remis i porażka. sześć punktów przewagi nad siódmym miejscem. dwadzieścia złotych zniżki z kodem jedno jajo na pierwsze zakupy w Lisku. A, skorzystaj z promocji, bo jak nie skorzystasz, to promocja zostanie niewykorzystana przez ciebie i to będzie bardzo smutne, nie możesz tego puścić. Koniec reklamy.